Hej matki! Dzisiaj chciałybyśmy porozmawiać, porozmawiać, przedstawić Wam nasze cele, cele statutowe, które sobie zaplanowałyśmy <laughs> i jak to wygląda, jak je realizujemy, co chciałybyśmy zrobić. Takim nadrzędnym naszym celem jest wspieranie kobiet, wspieranie matek na różnym etapie macierzyństwa, macierzyńskiej drogi w celu poprawy funkcjonowania.
I chcemy to osiągać poprzez y, różne, różne zabiegi, różne spotkania, różne inicjatywy, które będziemy organizować u nas. Y, I przede wszystkim na czym się skupiamy teraz, to jest właśnie taka działalność informacyjna, doradcza. Prowadzimy spotkania, warsztaty dla mam, y, poruszające różne kwestie dotyczące macierzyństwa. I są to zarówno kwestie dotyczące zdrowia naszego, zarówno psychicznego, jak i fizycznego. Są to kwestie poruszające rzeczy związane z dziećmi, wychowania, edukacji. I w planach mamy też różne spotkania związane z rozwijaniem zainteresowań mam.
Także bardziej się skupić akurat na tym, czego mamy potrzebują, czego chcą i tak ukierunkować.
Tak, staramy się odpowiadać, przede wszystkim staramy się odpowiadać na potrzeby mam i nie wymyślamy sobie, co tutaj byśmy fajnego zrobili, tylko pytamy naszych mam, co by im, nam, co by im się przydało, patrzymy, co by nam się przydało.
Tak, czerpiemy z doświadczenia.
I tak, i robimy to, czego razem po prostu potrzebujemy, czego chcemy, z czym będziemy się czuły dobrze. Bardzo ważną dla nas rzeczą jest właśnie wspieranie mam i to też są mamy wielodzietne. Chcemy promować dzietność, wielodzietność i pokazywać, że posiadanie dużej rodziny jest czymś super, nie jest jakąś patologią, tylko jest czymś świetnym, normalnym i że warto mieć dużą rodzinę, ale też warto pomagać ludziom, którzy mają większą rodzinę i nieść właśnie takie przesłanie wzajemnej pomocy. Jest to dla nas bardzo ważne już na początku, myśląc nad fundacją, pisząc te cele i zastanawiając się nad nimi, myślałyśmy o tym, że chciałybyśmy stworzyć w naszym mieście, ale nie tylko w naszym mieście docelowo, w każdym osiedlu, na każdej dzielnicy miejsca, gdzie mamy będą mogły się wspólnie spotykać, rozmawiać o swoich problemach, wymieniać się swoimi doświadczeniami, spędzać po prostu razem czas, żeby niwelować tą macierzyńską samotność, o których mówiliśmy w poprzednich odcinkach, żeby móc po prostu poczuć się w pełni sił. Chcemy też dbać o rozwój zawodowy mam.
Tak, o doradztwo zawodowe. Jeszcze nie miałyśmy o tym spotkania, ale na pewno, na pewno docelowo chcemy coś takiego organizować, aby mamy mogły się rozwijać, nawet mając dzieci, czy po, nawet wrócić po pewnym takim czasie.
Mhm.
e, właśnie ciąży, po tych pierwszych latach życia dziecka. Jak, jak ułatwić im właśnie tako, taki powrót do pracy, do, żeby powróciły na tą ścieżkę zawodową i mogły się dalej e, rozwijać tak, jak tego by chciały po prostu.
Chcemy pomagać mamom w dostępie do informacji, tworząc y, miejsca, skąd mamy będą mogły y, pobierać wiedzę, czyli y, te nasze regały biblioteczne, które mamy w planach, żeby w, zarówno w bibliotekach miejskich, jak i y, w naszych siedzibach, które mam nadzieję, że niedługo będą w mieście, były regały z książkami, gdzie mamy będą mogły sobie wypożyczyć książki, posiada-, które mają w sobie aktualną wiedzę na temat wychowania, macierzyństwa, aspektów psychologicznych życia, żeby miały dostęp do tego, żeby nie musiały za to płacić i żeby mogły po prostu czerpać tą wiedzę.
Już niedługo. Też chciałybyśmy dodać, że właśnie bardzo się cieszymy i wspieramy inne jakby miejsca, ogólnie jakieś takie pomysły, które są typowo y, mamowe. Też chętnie jesteśmy otwarte na współpracę, bo razem możemy zdziałać po prostu więcej. Też wiadomo, że każda mama <clears throat> chce się udać gdzieś blisko miejsca swojego zamieszkania, y, w jakieś takie miejsce, gdzie są po prostu inne mamy z dziećmi, gdzie mogłaby ten czas spędzić jakoś fajnie. Więc też chcemy jakby pokazywać to, gdzie coś takiego się odbywa, jakieś różne wydarzenia, co, co się dzieje tak lo- lokalnie. No i właśnie tak wspierać, wspierać.
Tak, więc jeżeli macie podobne inicjatywy, tworzycie, to warto się do nas odzywać, bo naprawdę jesteśmy bardzo otwarte na współpracę. Jeżeli chciałybyście spróbować swoich sił właśnie w N G O-sach, to zachęcamy właśnie do stania się wolontariuszem naszej fundacji i wspierania nas czy podczas organizacji różnych spotkań tematycznych, czy, czy jako fotografowie, czy naprawdę tych funkcji, które, w których możecie nam pomóc i, i się spełniać, wyjść z domu i zrobić coś y, dla innych, ale też właśnie y, rozwijać siebie, jest u nas naprawdę wiele. Także zachęcamy do wspierania nas. Zachęcamy też do wsparcia finansowego naszej fundacji, bo wiadomo, że bez y, waszych datków nie będziemy w stanie zrobić nic, zorganizować żadnego spotkania, bo te pieniądze są potrzebne. Też y, już niedługo chcemy otworzyć y, stacjonarne miejsce naszej fundacji i do tego też będzie potrzebne y, wsparcie, pomoc, właśnie może jakaś pomoc przy remoncie, może pomoc przy wyposażeniu tego miejsca. Ym, Na pewno, na pewno tego wsparcia y, jest dużo, jakie możecie nam ofiarować i bardzo do tego zachęcamy, no bo bez Was tak naprawdę nie jesteśmy potrzebni. Jeżeli Wy nie macie potrzeb i, i Wy nie macie pomysłów na to, to, to my też nie będziemy wtedy y, nikomu potrzebne. Także zachęcamy do wspierania nas, robienia z nami rzeczy.
Bo naprawdę warto. Jest z nami, obiecujemy fun, dobrą zabawę,
To przede wszystkim.
na pewno nutkę chaosu, ale, ale na pewno też dużo rozwoju. No i takiego myślę, że długofalowo też szczęścia z byciem mamą po prostu. Także
Te, tego potrzebujemy też zarówno i szalonych ludzi, którzy się do nas dopasują, ale też takich twardo stąpających po ziemi, którzy nas trochę ogarnie, ogarną.
tak. Tak, i ogarniętych, którzy pokażą nam, co możemy ulepszyć, co możemy zrobić lepiej.
Tak.
Także potrzebujemy wszystkich i zachęcamy do zgłaszania się do nas. Nie gryziemy, wręcz przeciwnie. Yy, Także do zobaczenia!